No to se nakręcimy filmik Adama i Krzyśka Założyli się kto wygra w kontera Zresztą codziennie grają w neta Ej panowie byście zrobili pranie nie wiem Zamknij modę <grych> Wielce skupieni Spokoju w domu nie ma Ciągle grają Kurwa macz Skąd ty miałeś partygana Nie kręć tego nie kręć Kurwa Ej, kurwa został komputer! Ej kurwa! Ja pierdolę! Pierdalaj! Co ty nie jeszcze? czy kurwa! Krzysiek ej, uspokój Piedalej. się kurwa! Piedalej. Kurwa no! jaki kolo Ja pierdzielę! PO go! Ej, mi kurwa rozpierdolił! No ja pierdzielę! Ej no nie, ej! Zobaczcie monitor działa, ja nie wiem ej! Piedalej. Krzysiek uspokój się! Piedalej, ej kurde Krzyszek! Dostaw ten komputer! Spiedalej. A. Jaki kulę się? Co mam Ej, Adam, ej! Buty ty weź, mokro jest! Co za kulęj się! Dziwi się zatrzasły, czaleś boże? Masz klucze? dobrze, że klucze mamy! Porąbało go kurczę! Ej! ej. Ty... Nie, ej, to wiesz ja poczekaj, ja idę zobaczyć co on zrobił? I Ty idź na łapkę, nie? Daj mi daj mi piłkę. Trzymaj. Dzięki. Porównał Ej, Krzysiek, został mu tylko... Pojebało, pojebało cię?! Adam, otwórz! Ej, Adam, on wywalił ci kąpa do kosza! Centralnie! Kurwa, zajebbię mu, kurwa, zaraz! Pytam cię, gdzie będziecie gdzie jest Widziałeś? Trzeba pójść do okna, frederzy. Tak! Jasne! Kurwa, aparę!